Z rãkòwinë na Kaszëbach òpisané bez Oskara Kolberga. Bëniel, chtën chce sã żenic, jidze w bële jaczi dzéń, razã ze swòjim swatã, żeniałim chłopã, chtëren zwie sã Dobri Mąż, dodóm tegò dzéwùsa, co mù sã widzy, zwanégò Brudką. Mają òni przed sã sznapsa do przepicô. Dobri Mąż przepijô nôpierwi do dzéwùsa, czej ji sã widzy nen bëniel. Żlë dzéwùs wëpije, co òznôczô, że knôp ji sã widzy, tej òn przepijô do ji mëmczi i tatczi. Jak sã namówią, czasã sã i rok rają, za czim sã zrają, tej jidą do ksãdza z sobòtã na zapòwiedzë. Tedë nic nie je ju pité ni jadłé. Dopiérze sã to wszëtkò na weselé òdbãdze. Slëbny tidzéń òdbiwô sã przerôcziwanié gòscy. Chòdzy tedë pò wsë drużba, co je żeniałą białką, i trzimô w rãkach dłudżi czij, òbwiniãti wiónczim wielofarwnëch kwiôtków. Wlażi òna do chëczów różnëch gbùrów we wsë, skôcze na nym cziju jak na kòniu i zaprôszô wszëtczich na wieselé. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Czytała Monika Pluto-Prądzyńska, wolontariuszka w Muzeum Zachodniokaszubskim w Bytowie.